Cześć, co Ci się podoba w naszej szkole?
Dodatkowe zajęcia. I hala, nauczyciele.
Co Wam się podoba w naszej szkole?
Absolutnie wszystko.
Siema, możemy kilka pytań, zadań?
No dawaj.
Dobra, co ci się podoba w naszej szkole?
No, chociażby częste wycieczki.
A jakie wycieczki na przykład?
Za granicę, do, nie wiem, kina, teatrów i tym podobnych.
Aha, czyli lubisz dużo podróżować?
No pewnie.
Okej, dobra, dzięki wielkie.
Uczestniczymy w świętach państwowych, m.in. 11 listopada i 3 maja.
Zapraszamy, zapraszamy, tylko 2,90 za obiad.
Biblioteka bardzo dobrze wyposażona we wszystkie książki, z centrum multimedialnym. Bardzo miła atmosfera w bibliotece, można siąść, poczytać. Mamy wszystkie lektury, które są obowiązkowe. Także jest miło.
No to jeszcze co darmowe dojazdy do szkoły szkolnymi autobusami.
Organizujemy też święta klasowe. Jajeczko, Wigilia. Wtedy mamy wolne od zajęć lekcyjnych i sobie siedzimy wszyscy razem. Oczywiście jemy dużo <laughs> i dużo się śmiejemy też i dużo rozmawiamy. Staramy się integrować klasami, jak tylko możemy. O, właśnie, śpiewamy kolendy. Tańczymy na różnych imprezach, co też warto jest zobaczyć. I właśnie taki dzień jak 13 maja, gdzie jest to dzień otwarty i Dni Patrona w jednym i jeszcze kilka innych świąt. Kuba! <laughs> No to zapraszamy Was serdecznie na Dni Otwarte, tak?
Tak.
No to 3, 4. Zapraszamy!
Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie...